Pandemia koronawirusa unaoczniła problem DPS-ów, o którym było wiadomo od dawna, ale zawsze był spychany na boczne tory dyskusji o sytuacji, dyskusji dotyczącej sytuacji osób starszych. I dzisiaj widzimy wyraźnie, jak wielkim zagrożeniem dla zdrowia i dla życia seniorów są niedofinansowane DPS, w których brakuje kadry medycznej, w której brakuje opiekunek i opiekunów i środków finansowych. I o tym trzeba mówić głośno, bo niewielki poziom nakładów na opiekę długoterminową w starzejącym się społeczeństwie przekłada się na to, że mamy niewystarczający rozwój wielu form pomocy. Ograniczono ich dostępność. Mamy trudności w sprostaniu standardom jakości, a także, i powiedzmy to jasno, poziom zatrudnienia i warunki pracy pracowników tego sektora. Oni pracują często za płacę minimalną. Także teraz, w tych trudnych czasach. W Polsce mamy także jeden z najniższych wśród krajów OECD współczynników liczby pracowników sektora opieki długoterminowej w relacji do liczby mieszkańców w wieku osób 65+. I nie ulega najmniejszej wątpliwości, że sytuacja w DPS-ach wymaga natychmiastowej i kompleksowej poprawy. I stąd moje pytanie. W jaki sposób i jakie środki finansowe zostaną przekazane na niezbędną reformę DPS-ów i jakie działania zostaną w ramach niej podjęte? Dziękuję.